Występować w meczach i w Lidze Polskiej, i w Eurolidze. Tomczyk raz jeszcze za trzy i wreszcie trafi. Tak jest.
To jest dobry pomysł, żeby do...
Szansa na kontrę. Phelps. Tomczyk raz jeszcze za trzy. Tak jest. I już jest lepiej, już tylko 4 punkty różnicy. Zacieśniała się z minuty na minutę. Tomczyk, on ma przewagę szybkości nad swoim obrońcą.
Przypadkowy teraz upadek Greera i wykorzystali to znakomicie.
Świetnie. Tomczyk w odpowiedzi za trzy, tak jest! 2 punkty różnicy. Świetnie. Szukają pozycji dla Tomczyka. Wrocławianie jeszcze raz! Za trzy Dominik Tomczyk. Cóż za mecz! Znowu Greer, znowu Tomczyk za 3 punkty. Jeszcze raz! Dominik Tomczyk! Dzisiaj już po raz piąty.
Nieprawdopodobna skuteczność Dominika. Coś niesamowitego.
Bez namysłu, tak jak zawsze powinien rzucać. I
Cześć, witam wszystkich maniaków koszykówki. Nazywam się Dominik Tomczyk i chciałem zaprosić Was na turniej streetballa 7 Days Streetball Challenge, który odbędzie się w najbliższą sobotę w Warszawie na boiskach Gimnazjum nr 92 przy ulicy Koncertowej 4. Zapraszam, będzie dużo fajnej zabawy. Cześć!